Technik rachunkowości zajmuje się prowadzeniem rachunkowości podmiotów gospodarczych, a także zajmuje się sprawami kadrowo-płacowymi i gospodarką finansową jednostek organizacyjnych. Jest to zawód typowo biurowy, wymaga pracy z komputerem i dokumentami. W niektórych przypadkach można wykonywać go zdalnie, a zapotrzebowanie na specjalistów w tej dziedzinie jest duże. W zawodzie technik rachunkowości wyodrębniono dwie kwalifikacje: E K A zero pięć, prowadzenie spraw kadrowo-płacowych i gospodarki finansowej jednostek organizacyjnych oraz E K A zero siedem, prowadzenie rachunkowości. Czym zajmuje się technik rachunkowości? Technik rachunkowości prowadzi rachunkowość jednostki organizacyjnej w uproszczonych formach ewidencji oraz księgi rachunkowe. Sporządza, kontroluje, ewidencjonuje i przechowuje dokumenty księgowe. Tworzy jednostkowe sprawozdania finansowe oraz przeprowadza podstawowe analizy finansowe. Rozlicza transakcje finansowe, sprawdza terminy spłat zobowiązań oraz wpływu należności. Rozlicza wynagrodzenia i składki na ubezpieczenia społeczne, prowadzi dokumentację kadrową. Do zadań technika rachunkowości należy również sporządzanie i wysyłanie deklaracji podatkowych oraz ubezpieczeniowych. Predyspozycje potrzebne na stanowisku technika rachunkowości. Praca technika rachunkowości jest pracą biurową, obecnie wykonywaną w przeważającej mierze przy komputerze, dlatego też osoba wybierająca ten zawód musi mieć zdrowy wzrok, rozróżniać barwy i mieć dobrą koordynację wzrokowo-ruchową. Obowiązki zawodowe technika rachunkowości wymagają od niego zdolności koncentracji uwagi, dobrej pamięci, a także rozumowania logicznego oraz uzdolnień rachunkowych i analitycznych. Dobry technik rachunkowości jest uczciwy, rzetelny, a przy tym dokładny w prowadzeniu dokumentacji, wytrwały i cierpliwy. Trzeba zdawać sobie sprawę, że jest to praca odpowiedzialna i wymagająca systematyczności, samokontroli i zdolności do skupienia się na jednym zadaniu. Dodatkowo przydaje się komunikatywność i umiejętność nawiązywania kontaktu z ludźmi. Jak zdobyć zawód technik rachunkowości? Jeśli interesuje Cię zawód technika rachunkowości, po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej wybierz naukę w pięcioletnim technikum w zawodzie technik rachunkowości w ramach kwalifikacji E K A zero pięć, prowadzenie spraw kadrowo-płacowych i gospodarki finansowej jednostek organizacyjnych oraz E K A zero siedem, prowadzenie rachunkowości. Podczas nauki zawodu umiejętności praktyczne uczeń zdobywa w firmach z branży ekonomiczno-administracyjnej, w których może odbywać praktyczną naukę zawodu, a także w szkolnych placówkach kształcenia praktycznego. Przed rozpoczęciem kształcenia niezbędne jest dokonanie przez lekarza medycyny pracy oceny możliwości pobierania nauki.
Ocena ta musi uwzględniać stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki. Kandydat musi otrzymać zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do szkoły przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie. Uczniowie w trakcie nauki w ramach kwalifikacji E K zero pięć, prowadzenie spraw kadrowo-płacowych i gospodarki finansowej jednostek organizacyjnych uczą się przeprowadzania rekrutacji kandydatów do pracy. Ponadto zdobywają umiejętność sporządzania dokumentacji kadrowej i prowadzenia spraw związanych ze świadczeniami socjalnymi, a także rozliczania wynagrodzeń i składek pobieranych przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Uczą się również prowadzić analizy zatrudnienia i wynagrodzeń oraz sporządzać ewidencje i rozliczenia podatkowe. Do nauczanych zadań zawodowych w ramach tej kwalifikacji należy również prowadzenie rozliczeń finansowych z kontrahentami i podmiotami rynku finansowego. Natomiast w ramach kwalifikacji E K zero siedem, prowadzenie rachunkowości, uczniowie zdobywają umiejętność sporządzania rachunkowości jednostek organizacyjnych i ewidencjonowania operacji gospodarczych. Zdobywają również umiejętność robienia inwentaryzacji i rozliczania jej wyników. Po ukończeniu nauki potrafią wyceniać składniki aktywów i pasywów oraz ustalać wynik finansowy. Potrafią również sporządzać jednostkowe sprawozdania finansowe i prowadzić analizy finansowe. W trakcie nauki uczniowie przystępują do egzaminów zawodowych z kwalifikacji E K zero pięć, prowadzenie spraw kadrowo-płacowych i gospodarki finansowej jednostek organizacyjnych oraz E K zero siedem, prowadzenie rachunkowości. Egzaminy składają się z części pisemnej i praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat kwalifikacji zawodowej. Ukończenie szkoły, poświadczone świadectwem ukończenia technikum i zdanie egzaminów, o których świadczy uzyskanie certyfikatów kwalifikacji zawodowych, daje możliwość uzyskania dyplomu zawodowego w zawodzie technik rachunkowości. Miejsca pracy technika rachunkowości. Technik rachunkowości może znaleźć zatrudnienie w bardzo wielu zakładach pracy. Może pracować na przykład w działach finansowo-księgowych przedsiębiorstw produkcyjnych, handlowych i usługowych, a także w instytucjach finansowych, bankach, towarzystwach ubezpieczeniowych, urzędach administracji publicznej, urzędach skarbowych. Innym rozwiązaniem jest praca w biurze rachunkowym lub firmie oferującej usługi outsourcingu księgowości, a także w kancelariach podatkowych. Absolwent technikum rachunkowości może również założyć własną działalność. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą specjalista do spraw księgowości, specjalista do spraw płac, księgowy. Jedną z najważniejszych zalet pracy technika rachunkowości jest fakt, że zapotrzebowanie na pracowników jest stałe, dzięki czemu jest to stabilny zawód cieszący się prestiżem społecznym oraz gwarantujący dobre warunki finansowe.
Jest to praca, w której istnieją możliwości doskonalenia zawodowego i awansu od stanowiska młodszego księgowego, przez posadę samodzielnego księgowego do funkcji głównego księgowego, co wiąże się z motywującymi podwyżkami. Niekwestionowaną zaletą jest możliwość zatrudnienia w wielu branżach. Narzędzia wykorzystywane w pracy technika rachunkowości. Technik rachunkowości na co dzień w swojej pracy potrzebuje komputera z oprogramowaniem biurowym oraz specjalistycznym oprogramowaniem do prowadzenia uproszczonych ewidencji podatkowych, programem kadrowym i płacowym, programem do prowadzenia rozliczeń z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych i tak dalej. Ponadto w tym zawodzie potrzebne są wzory i formularze druków oraz dowodów księgowych i zestaw odpowiednich przepisów prawa. Innymi potrzebnymi narzędziami są materiały biurowe, kalkulator, drukarka, niszczarka dokumentów, skaner, bindownica i laminator. Na stanowiskach pracy w zawodzie technik rachunkowości nie występują szczególne czynniki niebezpieczne, szkodliwe czy uciążliwe wymagające odzieży roboczej. W niektórych miejscach zatrudnienia może być wymagane noszenie ubrania reprezentacyjnego lub zgodnie z obowiązującym w firmie dress code. Na wyposażeniu stanowiska pracy powinna się znaleźć apteczka. Technik rachunkowości powinien stale uzupełniać swoją wiedzę zawodową. Jest to niezbędne, ponieważ często zachodzą zmiany przepisów regulujących działalność i sprawozdawczość przedsiębiorstw. Innym aspektem jest konieczność zapoznawania się z nowymi systemami finansowo-księgowymi. Wiedzę można zdobywać w trakcie szkoleń z bieżących problemów księgowych czy podatkowych, a także podczas konferencji i targów branżowych. Ważne jest również samokształcenie poprzez czytanie literatury i prasy fachowej. Warto wiedzieć, że absolwent szkoły, który posiada świadectwo maturalne, może również rozwijać się zawodowo, rozpoczynając studia z zakresu rachunkowości, ekonomii czy finansów. Dodatkowymi umiejętnościami, które mogą podnieść atrakcyjność technika rachunkowości na rynku pracy, są znajomość języków obcych czy umiejętność prowadzenia samochodu. Przydatne mogą się okazać również suplementy Europass w języku polskim i angielskim, wydawane przez okręgowe komisje egzaminacyjne, do dyplomu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe oraz certyfikaty branżowe. Śmiało można powiedzieć, że technik rachunkowości jest zawodem, na który jest duże zapotrzebowanie na rynku. Większość przedsiębiorstw i większych firm ma własne działy, w których zatrudnione są osoby z wiedzą z zakresu rachunkowości. Małe firmy i właściciele jednoosobowych działalności gospodarczych często nawiązują współpracę z biurami rachunkowymi. Dodatkowo warto pamiętać, że rachunkowość to domena wielu korporacji i centrów usług biznesowych. Wszystko to sprawia, że specjaliści do spraw księgowości i rachunkowości wymieniani są w grupie zawodów deficytowych. Przedsiębiorcy zgłaszają zapotrzebowanie na osoby z wykształceniem kierunkowym, a także znające języki obce.